To jest szyszka. Gdy włożysz komuś szyszkę w dupę, wchodzisz do jego dupę.
Halo? Tak. Ja w sprawie kupna placu. Tak. Aha, aha. trzydzieści groszy. W rowie pod znakiem. Rozumiem. No, do widzenia. Tak, tak, gadałem z inwestorami. Wielka fabryka azbestu na terenie placu zabaw.
To nie szantaż, słowa ci kazał się myć, to się myj!
Zabieram to na blok, leje na mnie sok.
No halo. Czekaj, co? Ten Mariusz Rybka chce postawić wielką fabrykę azbestu na Koszynie?
Tak.
Na tym placu? Jeszcze go kupił też.
Tak.
Nie, no to jest azbest. Gunia, wiesz co musimy robić.
Bez. Trzeba powstrzymać tego skurwiela rybaka, bo on stawi nam jebaną fabrykę azbestu na naszym placu zabaw. Rozumiesz, co to będzie oznaczało?
No on jest nienormalny jakiś. Co?
Trzeba mu zaszczepić koncepcję, której jeśli to zrobi, to gang terrorystów go rozpierdoli.
Dobry pomysł.
A, to był ciężki.
Azbest.
Wszystkie moje oszczędności wydałem na kupno placu zabaw i trzydzieści groszy azbestu. Więc nie stać mnie na żaden hotel. Mam nadzieję, że zwróci się bardzo szybko. A teraz, o kurde, już jedenasta. Czas zacząć mój nikczemny plan, ale najpierw pójdę spać.
Dobra, teraz trzeba mu wejść na snu. Szyszka się sadzało do dupy czy do ucha? Do ucha. Na pewno? Dobra, wsadź. O, dobra. Chyba jesteśmy. Muszę sprawdzić. Nie ma godziny. To znaczy, że jesteśmy...
В селе Слобода.
Ale on wtedy nie, nie dostanie tej koncepcji. Trzeba zejść na dół. Najpierw trzeba go znaleźć.
Tam jest!
Gunia, bierz siatkę i go goń.
Nie, ty bierz, goń go!
Co się dzieje? Czemu oni mnie gonią?
Kurde, gdzie on poszedł? Teraz chodźmy w tamtą stronę.
Ale piękny dzień.
القول قول الصوارم كي تسترد المظالم، حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم، حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم، حتى الأراذيل ساموا رسول.
Co jest? Ale dziwny sen. Czemu w ogóle jestem w lesie?
Skurwysyn się przebudzę!
Ej, uspokój się! Jeżeli go teraz znajdziemy, to jeszcze będziemy mieć czas go przekonać, zanim ten sen się cały rozpadnie.
Dobra, idziemy go szukać.
Chodź, musimy go znaleźć.
No proszę, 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 patrz, Bins, kogo my tu mamy?
Czego chcecie?
No.
A!
Dobrze wiesz czego.
Ko, pies cię jebał, a konia.
Na piąchach skóra, jak napięcie, żeby mieć w łapie
Rozjebmy go po prostu.
A, nie, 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 nie tego placu!
pierdolnięcie na siłce, kuchnię, wyciskanie, żeby mieć cios, co kruszy, panie, jestem fighter. To taki odpierdolu majster. Uliczny.
Dobranoc, skurwysynie! To przyjemność robić z panem interesy.
Nawzajem.
Proszę, oprowadzę pana.